Będzie można robić pewne rzeczy i będą się zmieniać zakresy dofinansowań w zależności od tego, jak wygląda efektywność energetyczna budynku przed i po zakończeniu pracy. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was dobre wieści, dlatego że dokładnie dzisiaj, dwudziestego czerwca, dostaliśmy nowe zasady programu Czyste Powietrze. Zmienia się sporo, więc będzie o czym rozmawiać. Będzie trochę bez scenariusza, będzie bardziej na żywo, natomiast chciałbym po prostu razem z Wami przejrzeć to wszystko, przeanalizować, przedyskutować, powiedzieć, co niektóre rzeczy znaczą. Także zapraszam serdecznie do oglądania. Mamy dzisiaj dwa ważne dokumenty. Pierwszy to jest regulamin programu, czyli na czym polega program priorytetowy Czyste Powietrze, jak się zmieniły zasady przyjmowania wniosków, jak się zmieniły progi dochodowe. Natomiast drugi element, o którym będziemy rozmawiać, to są koszty kwalifikowane w programie, czyli na co można dostać pieniądze, ile można dostać pieniędzy na każdy z tych elementów. Zapraszam serdecznie do oglądania. Zaczniemy może od regulaminu programu. Pierwszą ważną zmianą, którą zauważyłem, jest to, że program Czyste Powietrze będzie działał dłużej. W poprzednim regulaminie programu okres kwalifikowalności wydatków zamykał się w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Teraz okres wdrażania programu to jest do dwa tysiące trzydziestego roku, czyli od dziś mamy jeszcze prawie całe pięć lat. Natomiast okres wypłaty środków z tego programu będzie przez kolejne jeszcze dwa lata, czyli rozliczanie tych wszystkich umów, które będą podpisane do dwa tysiące trzydziestego roku. A idąc dalej, mamy nowe zasady, jeżeli chodzi o pierwszy, drugi i trzeci próg. W pierwszym progu jest bardzo podobnie, natomiast doszły dwa elementy, o których warto pamiętać przy składaniu wniosku. Pierwszy, trzeba być właścicielem domu przez minimum trzy lata. W punkcie osiem dwa w regulaminie programu jest właśnie wytyczna, że minimum trzy lata od, do dnia złożenia wniosku osoba, która składa wniosek, musi być właścicielem lub współwłaścicielem budynku mieszkalnego. Natomiast ten okres nie ma zastosowania, jeżeli ten budynek został przekazany w spadku. Także tutaj już od razu pomyśleli o tym, że to prawo spadkowe anuluje ten okres i jeżeli dostaniemy właśnie w spadku na przykład po rodzicach taki dom, no to możemy skorzystać z programu Czyste Powietrze, jeżeli się kwalifikujemy. A jeżeli chodzi o budynek, musi spełniać dokładnie takie same wymagania jak wcześniej, czyli musi być budynkiem mieszkalnym jednorodzinnym z odrębną księgą wieczystą.
W drugim progu zostały podniesione kwoty dochodów z tysiąca pięciuset dwudziestu sześciu do dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych, czyli jeżeli mieszkamy w gospodarstwie wieloosobowym i nasze zaświadczenie o dochodach stanowi, że jakby dochód średni na członka rodziny to jest poniżej dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, poniżej dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych na osobę w gospodarstwie wieloosobowym, no to już możemy dostać dotację z prefinansowaniem na drugi próg, gdzie dostaniemy siedemdziesiąt procent wszystkich kosztów kwalifikowanych. Jeżeli to jest gospodarstwo jednoosobowe, to kwalifikuje nas już trzy tysiące sto pięćdziesiąt złotych. Także trzy tysiące sto pięćdziesiąt złotych w gospodarstwie jednoosobowym, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych w gospodarstwie wieloosobowym na zaświadczeniu o dochodach kwalifikuje nas do drugiego progu programu Czyste Powietrze, gdzie dofinansowanie wynosi siedemdziesiąt procent kosztów kwalifikowanych. Podniesione zostały też progi w tym najwyższym dofinansowaniu, gdzie dostajemy sto procent dofinansowania. W gospodarstwie wieloosobowym to jest tro-, troszkę więcej niż połowa z tamtej kwoty, czyli tysiąc trzysta złotych na osobę, wcześniej to było tysiąc sto dziewięćdziesiąt i tysiąc osiemset złotych w gospodarstwie jednoosobowym, wcześniej to było tysiąc pięćset dwadzieścia sześć. Także na najwyższy próg dofinansowania kwalifikuje nas zaświadczenie o dochodach na kwotę tysiąc osiemset złotych lub niższą, jeżeli mieszkamy w gospodarstwie wieloosobowym, tysiąc trzysta złotych lub niższą, jeżeli to jest gospodarstwo wieloosobowe. Wcześniej powiedziałem, że jednoosobowe, mam nadzieję. Dobra. Idąc dalej, jeżeli chodzi o koszty kwalifikowane w programie, do kwoty poszczególnych wydatków przejdę później, natomiast ogólnie w podstawowym progu, czyli tam, gdzie musimy wykazać, że mieliśmy dochód poniżej stu trzydziestu pięciu tysięcy złotych, poziom dofinansowania wynosi czterdzieści procent. Przy podwyższonym progu, czyli tam, gdzie musimy za-, przedstawić zaświadczenie o dochodach poniżej dwóch i pół tysiąca, no to to jest siedemdziesiąt procent, no i dalej sto procent dla osób, które na zaświadczeniu o dochodach mają tysiąc osiemset złotych w gospodarstwie jednoosobowym, tysiąc trzysta złotych w gospodarstwie wieloosobowym. Dodatkowo dochodzi teraz wymaganie efektywności energetycznej budynku, to znaczy będzie można robić pewne rzeczy i będą się zmieniać zakresy dofinansowań w zależności od tego, jak wygląda efektywność energetyczna budynku przed i po zakończeniu pracy. Więc tak, mamy tutaj próg dochodowy na osiemdziesiąt, próg jakby efektywności cieplnej na osiemdziesiąt kilowatogodzin na metr kwadrat na rok. Mamy kolejny na sto czterdzieści kilowatogodzin na metr kwadrat na rok. No i chodzi o to, żeby połączyć te dwie efektywności energetyczne, to znaczy na najwyższy próg będziemy kwalifikować się tylko w momencie, jeżeli mamy właściwe zaświadczenie o dochodach i efektywność energetyczną budynku powyżej stu czterdziestu kilowatogodzin na metr kwadrat na rok. Po zakończeniu termomodernizacji musimy zejść poniżej tego progu i jest dodatkowe zastrzeżenie, że zmiana wartości tego wskaźnika musi się zmniejszyć o co najmniej czterdzieści procent. To znaczy, jeżeli mamy sto czterdzieści dwa na przykład wyjdzie nam z tego wstępnego audytu i obniżymy do stu trzydziestu, no to nie będziemy się kwalifikować. Musimy zmniejszyć ten wskaźnik co najmniej o te czterdzieści procent, które było oryginalnie. Jeżeli chodzi o dodatkowe rzeczy, no to dalej jest wymagany audyt energetyczny. Tutaj audyt energetyczny będzie i przed, i po. Natomiast dochodzi nam jeszcze kwestia świadectwa charakterystyki energetycznej, które będzie wynikać z tego audytu. I tutaj już przechodzę właśnie do kosztów kwalifikowanych. Tak jak wcześniej, podatek od towarów i usług, czyli V A T, nie jest kosztem kwalifikowanym w programie, więc tutaj to już będzie po stronie beneficjenta do zapłacenia, w zależności od tego, ile on wyniesie. Natomiast teraz jedną ważną zmianą przy audytach energetycznych jest to, że już nie ma stu procent dofinansowania do audytu energetycznego na każdym etapie, na każdym progu. To znaczy na najwyższym progu, gdzie Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska pokrywa sto procent kosztów kwalifikowanych, czyli sto procent kosztów netto, ta kwota dalej zostaje jako tysiąc dwieście złotych, natomiast przy drugim progu to już będzie osiemset czterdzieści złotych, czyli siedemdziesiąt procent kosztów i czterdzieści, czterysta osiemdziesiąt złotych na pierwszym progu. Także czterdzieści, już nie ma stuprocentowej dotacji do audytu energetycznego niezależnie od progu dofinansowania, natomiast zmienia się ona właśnie w zależności od poziomu dofinansowania na każdym progu. Co ciekawe, będzie można rozliczyć w kosztach kwalifikowanych jeszcze świadectwo charakterystyki energetycznej i ono ma najprawdopodobniej udowodnić, że osiągnęliśmy te wyniki z audytu.
No i tutaj dofinansowanie dla świadectwa na najwyższym progu to jest czterysta złotych, na podwyższonym progu dwieście osiemdziesiąt złotych i na najniższym progu sto sześćdziesiąt złotych. Czyli jeżeli zapłacimy czterysta złotych, a jesteśmy na pierwszym progu, no to wtedy sto sześćdziesiąt złotych pokryje nam Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we właściwym dla naszego zamieszkania województwie. Dobra, idąc dalej, kolejne elementy. Tutaj katalog tych, tych katalog kosztów kwalifikowanych nie został pomniejszony jakoś bardzo mocno. Nie zauważyłem tu fotowoltaiki, ale jak będziemy sprawdzać, no to może się jeszcze pojawi. W każdym razie tak, jeżeli chodzi o koszty kwalifikowane, to dalej zostaje dofinansowanie do podłączenia do sieci ciepłowniczej. Tutaj w zmienionej chyba wysokości, teraz to jest dwadzieścia dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. Będę się posługiwał tymi kwotami z najwyższego progu dofinansowania, dlatego że tam jest sto procent kosztów kwalifikowanych, a w każdym kolejnym progu no to to jest po prostu jakaś część tych kosztów, nie? Czyli przy stu procent mamy dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, przy siedemdziesięciu procent no to to jest siedemdziesiąt procent tej kwoty, czyli piętnaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt pięć złotych, przy czterdziestu procent no to to jest czterdzieści procent tej kwoty, czyli osiem tysięcy dziewięćset złotych. Idąc dalej, możemy skorzystać z dofinansowania na pompę ciepła powietrze-woda. Tutaj to było, jeżeli się nie mylę, w poprzedniej edycji programu trzydzieści pięć tysięcy dwieście i tutaj zostało trzydzieści pięć tysięcy dwieście, natomiast to musi być pompa ciepła powietrze-woda o podwyższonej klasie wydajności energetycznej. Natomiast jeżeli nie ma tej podwyższonej klasy wydajności energetycznej, możemy skorzystać z dofinansowania do trzydziestu jeden tysięcy pięciuset złotych. Idąc dalej, możemy skorzystać z pompy ciepła powietrze-powietrze, tak jak wcześniej. Tutaj jest jedenaście tysięcy dwieście złotych. Mamy dodatkowe dofinansowanie na gruntową pompę ciepła. Wcześniej można było dostać pięćdziesiąt tysięcy złotych na gruntową pompę ciepła, razem właśnie z jakimiś pracami budowlanymi z tym związanymi. Natomiast teraz dofinansowanie na samą pompę ciepła i te wszystkie zbiorniki, zasobniki, osprzęt to jest czterdzieści pięć tysięcy złotych. Natomiast możemy teraz za dwadzieścia tysięcy złotych zainstalować dolne źródło ciepła, czyli mamy dodatkowy element, który możemy włączyć, jeżeli chcielibyśmy skorzystać właśnie z gruntowej pompy ciepła, a nie z pompy ciepła typu powietrze-woda. Zwiększone zostały o trzysta złotych dofinansowania na kocioł, kocioł zgazowujący drewno o podwyższonym standardzie i kocioł peletowy.
To o sto złotych, przepraszam. Wcześniej to było dwadzieścia tysięcy czterysta, teraz to jest dwadzieścia tysięcy pięćset złotych. I mamy dodatkowe wymagania związane z tymi urządzeniami. Po pierwsze tak, nie możemy już zainstalować kotła na biomasę, które ma ruszt. Do dofinansowania kwalifikują się jedynie kotły z automatycznym podawaniem peletu drzewnego, bez rusztu awaryjnego lub przedpaleniska oraz, co ciekawe, bez możliwości ich montażu. Także już nie będzie można używać tych kotłów z rusztem. Muszą być na liście Z U M, musi spełniać akty prawa miejscowego, jakieś uchwały antysmogowe i tak dalej. No i wszystkie przewody kominowe i spalinowe muszą być zainstalowane tak, żeby spełniały wymagania do pracy z danym kotłem. Więc tutaj mamy dodatkowe formalne wymagania odnośnie, odnośnie tego, jak musi wyglądać po zamontowaniu to dodatkowe źródło ciepła. Dalej mamy dofinansowanie na ogrzewanie elektryczne. Dalej mamy dofinansowanie na instalację centralnego ogrzewania i ciepłej wody użytkowej, więc tutaj się nic nie zmieniło. Natomiast co ciekawe, dużo szerzej jest omówiony katalog związany z ociepleniami. I teraz tak, w poprzedniej edycji programu, czyli tej, która obowiązywała do dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego, ten, ta kwota dofinansowania na ocieplenie, czyli na wymianę okien, drzwi, na termomodernizację całościowo, czyli właśnie ocieplenie stropów, ocieplenie ścian i tak dalej, całościowa dotacja wynosiła siedemdziesiąt tysięcy złotych, w tym najwyższym progu dofinansowania. Tutaj w nowej edycji programu mamy, mamy już kwotę zwiększoną i ta kwota wynosi osiemdziesiąt trzy tysiące złotych, także dodatkowe trzynaście tysięcy złotych można przeznaczyć na, można przeznaczyć na termomodernizację naszego domu. Natomiast mamy tutaj ceny maksymalne, które rozlicza W F. Także w wypadku ocieplenia stropów i poddaszy ta maksymalna cena za metr kwadrat będzie wynosić dwieście złotych. Przy ociepleniu podłóg, czyli przegród budowlanych oddzielających pomieszczenia, czyli podłogi na gruncie albo te, które oddzielają podłogę na parterze od piwnicy, to będzie sto pięćdziesiąt złotych za metr kwadrat. Przy ociepleniu ścian dwieście pięćdziesiąt złotych za metr kwadrat.
Stolarka okienna. Koszt stolarki okiennej nie będzie mógł przekroczyć tysiąca dwustu złotych na metr kwadratowy. No i dodatkowo będzie można wliczyć dodatkowe prace towarzyszące przy montażu stolarki okiennej w wysokości stu dwudziestu złotych za metr kwadratowy, ale te sto dwadzieścia złotych to jest koszt, który już się zawiera w tym tysiącu dwustu złotych. To znaczy, że realnie koszt nowego okna to jest tysiąc osiemdziesiąt złotych na metr kwadratowy, który musi, który może pokryć W F O Ś. Przy drzwiach mamy dwa tysiące pięćset złotych na metr kwadrat. Takie standardowe drzwi mają około dwóch metrów kwadratowych, może trochę, trochę mniej, ale zakładając, że standardowe drzwi wejściowe mają dwa metry kwadratowe, no to tutaj będziemy mogli do pięciu tysięcy złotych przeznaczyć na takie drzwi. Na bramy garażowe tysiąc pięćset złotych na metr kwadratowy. Tutaj już się nie wypowiem na temat tego, jaką powierzchnię ma standardowa brama garażowa. I dodatkowo jeszcze można wliczyć jakby w koszty termomodernizacji wentylację mechaniczną z odzyskiem ciepła do szesnastu tysięcy siedmiuset złotych za taki zestaw. Także te wszystkie wytyczne, te wszystkie zasady, te wszystkie nowe kwoty będą do, już są od dwudziestego marca do pobrania na stronie Czystego Powietrza. Na pewno na naszej stronie copernic kropka i o będą się pojawiać artykuły na ten temat. Będziemy wyjaśniać konkretnie na podstawie zasad programu Czyste Powietrze, co można rozliczyć, ile można dostać, jakie są te kwoty, jak to wszystko działa. Z takich co ciekawszych smaczków, które znalazłem w nowym regulaminie, w części dziewiątej podają różne formy dofinansowania, więc tak, tutaj dofinansowanie można dostać w formie dotacji. Dotacja polega na tym, że wykładamy pieniądze z góry i dostajemy zwrot albo stu procent kosztów, albo siedemdziesięciu procent, albo czterdziestu procent kosztów. Może to być dotacja na częściową spłatę kapitału kredytu bankowego, to w programie już było wcześniej. No i dotacja z prefinansowaniem, gdzie Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska wykłada te pieniądze z góry za nas, a my musimy zrobić wpłatę własną. Ona jest dostępna tylko w podwyższonym i najwyższym poziomie dofinansowania, więc tutaj nic się nie zmienia. Natomiast ciekawy jest Ciekawy jest odnośnik, który jest właśnie przy tym trzecim punkcie, bo, uwaga, dotacja z prefinansowaniem będzie dostępna od momentu udostępnienia usług świadczonych przez operatorów w ramach programu. Data ta będzie wskazana w ogłoszeniu o wejściu w życie dotacji z prefinansowaniem. To znaczy, że w momencie jak rusza program Czyste Powietrze pierwszego kwietnia, nie wiemy, kiedy ruszą dotacje z prefinansowaniem. Więc tutaj na pewno problemem będzie wdrożenie gmin, wdrożenie operatorów gminnych w ten program, dlatego chcą sobie dać trochę więcej czasu, żeby to zrobić. Nie wiem, ile to zajmie, nie wiem, kiedy to ogłoszą, natomiast na ten moment przy ogłoszeniu tego regulaminu, tego programu już wiemy, że od momentu startu na pewno nie będą wypłacać jeszcze dotacji z prefinansowaniem, dlatego że dają sobie właśnie zabezpieczenie, że będą ogłaszać tę dodatkową datę na dotację z prefinansowaniem. Na ten moment jedyne, co można zrobić, to pozyskać zaświadczenie o dochodach, sprawdzić, czy się kwalifikujemy wstępnie do jakiegoś progu. Można odezwać się do nas z zaświadczeniem, bez zaświadczenia. Bardzo chętnie pokierujemy na, na, na drodze właśnie do, do pozyskiwania dofinansowania. Hmm. Można dzwonić na naszą infolinię dwanaście czterysta dziewiętnaście osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt trzy. Można pisać do nas maile na kontakt małpa copernic kropka i o. Można wejść na naszą stronę copernic kropka i o, do czego serdecznie zachęcam. Tam to wszystko, co powiedziałem, będzie wyjaśnione jeszcze raz w różnych artykułach, w różnych rzeczach, które gdzieś tam będziemy publikować u nas. Zapraszam na nasze social media. No i oczywiście jak co tydzień zapraszam na nasze live'y na Facebooku, na LinkedInie, na YouTubie, gdzie będę jeszcze raz wyjaśniał wszystkie te nowe zasady programu Czyste Powietrze. Możliwe, że coś jeszcze się ciekawego wydarzy do następnego czwartku. Zapraszam serdecznie do oglądania i do usłyszenia.